Stracił zdolność zapamiętywania. Każdy dzień był dla niego pierwszy. A mimo to stworzył nową osobowość. To historia człowieka, który pokazał, że mózg nigdy się nie poddaje. Henry Molaison, znany jako pacjent H M, cierpiał na ciężką padaczkę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku lekarze zdecydowali się na radykalny krok. Usunęli fragment jego hipokampa, struktury odpowiedzialnej za tworzenie nowych wspomnień. Operacja zatrzymała napady, ale zabrała mu możliwość zapamiętywania czegokolwiek nowego. Henry pamiętał swoje dzieciństwo, ale po każdym dniu wszystko znikało. Lekarze odwiedzali go codziennie, a on za każdym razem pytał, kim są. Ale tu pojawił się cud. Choć nie mógł tworzyć świadomych wspomnień, jego mózg zaczął uczyć się nieświadomie. Potrafił poprawiać się w zadaniach manualnych, mimo że twierdził, że widzi je pierwszy raz. To właśnie dzięki H M odkryto, że pamięć nie jest jednorodna. Istnieje pamięć deklaratywna, którą możesz opisać słowami, i proceduralna, zapisana w móżdżku i zwojach podstawy. Kiedy jedna zawodzi, druga może przejąć kontrolę. To był moment, w którym neurobiologia po raz pierwszy zrozumiała, że mózg ma wiele dróg do tego samego celu. Henry spędził resztę życia w laboratorium, pomagając nauce zrozumieć siebie. Choć nie pamiętał swojej historii, jego mózg napisał nową. To dowód, że nawet gdy tracimy wspomnienia, nasza istota, zdolność do uczenia się i zmiany zostaje z nami.